A wityś ta, wityś ta, a dzys jedzem òbôczëc, jak tam automat do puszek i do bùdlów. Òbôczimë, ile dostóniemë dëtków nazôd. Móm tu dwie puszczi, całé, jedna trochę pògiãtô, jedna bùdla zwrotnô, drëgô bùdla bezzwrotnô i jedna bùdla plastikowô z Biedronczi. A jedzem òbôczëc do Lidla, czë Lidl nam wszëtkò przëjmie, czë nié. Òstńta do kùńca. Jedzemë. A według nowych zasad ja powinien dostać cztery złote za to wszystko, za te wszëtczé smiece, które tu są. Dobra, jedzem òbôczëc, wiele to da dëtków. Jesma ju nazôd z dwòma bùdlama. A to dlatego, że ten automat nie przyjmował butelek szklanych. I móm taczi kwit na czterdzescy groszi. Trzë razy puszka bez kaucji i jedna bùdla plastikowô z innego sklepu. I kupon można wykorzystać tylko w tym jednym sklepie. Na to mamy trzydzieści dni. Trzeba zrobić zakupy za minimum dwa złote. No dobra, to teraz mam takie pytanie. Co ja mam zrobić z tymi dwoma butelkami? Jezdzëc pò całëch Kartuzach i sã pitôc pò wszëtczich sklepach, co oni, co oni wezmą te bùdle, czë nié? Móm nadzejã, że òni zmienią ten automat na wiãkszi. Doch nie bãdã jezdzył pò całëch Kartuzach. No dobra, to bë bëło wszëtkò. Jô sã żegnóm i żëczã wszëtczégò dobrégò. Do ùzdrzeniô.